Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Sebuś i zapraszam was dzisiaj na przegląd najnowszej aktualizacji do The Sims cztery o numerze jeden kropka osiemdziesiąt jeden. Dawno tych moich przeglądów nie było, wiem o tym, ale chyba też każdy wie, dlaczego ich nie było i w ogóle dlaczego nie było filmów. Natomiast dzisiaj jest tak, że ta aktualizacja jest na tyle duża, na tyle ciekawa, że naprawdę warto jest ją omówić. Więc głównymi nowościami, tak żeby was zachęcić do dalszego oglądania, będą scenariusze, takie jakie tutaj właśnie już widzicie, jako pierwszy punkt. Kolejną rzeczą będą ekspresowe dostawy, do których przejdziemy sobie na sam koniec. E, poprawki błędów. Zobaczymy sobie, czy dodano nam to brakujące okno chyba z jednej z kolekcji. E, no i też jeśli chodzi o kolekcję, to zapowiedziano nam już oficjalnie nową kolekcję, e, o nazwie, której ja jeszcze po polsku nie znam, natomiast tłumacząc, e, to będzie coś w stylu kwitnący pokój albo coś w tym stylu, czyli pakiet skupiający się na roślinach. Co ciekawe, pamiętam, że kilka miesięcy temu robiłem mm, przegląd takiego, takiej darmowej kolekcji, w sensie z modów, o takiej samej tematyce i tak jak to zobaczyłem, to sobie pomyślałem, kurczę, ja to chyba już kiedyś robiłem, a sobie potem przypominam, nie, to były mody. To były mody. Premiera tego pakietu to dziewiątego listopada, także zobaczymy sobie, czy, czy będzie jakiś przegląd, czy coś. Natomiast teraz mody. Pamiętajcie o tym, że wasza zawartość zmodyfikowana jest zawsze wyłączona po aktualizacji i należy ją zaktualizować. Jeśli nie wiecie, jak aktualizować wasze mody, kliknijcie sobie teraz filmik, który wyświetla wam się w prawym górnym rogu. Tam na pewno znajdziecie rozwiązanie. Trzeba sobie trochę przeczekać, żeby tą zawartość zmodyfikowaną zaktualizowano i wtedy możemy sobie ją włączyć. W menu głównym, tak jak widzicie, pojawiła się nowa zakładka, nowy scenariusz, no i na ten moment mamy dwie. Myślę też, że to jest super sprawa dla takich osób może nieco mniej kreatywnych, którzy nie do końca wiedzą, jak poprowadzić historię swoich simów. Tutaj będziemy dostawali określoną fabułę, określony scenariusz, który będziemy musieli się trzymać. No i na ten moment mamy e, zarabianie pieniędzy i odnaleźć miłość po rozstaniu. Tak, bardzo ciekawe. Z tego co wiem, e, też z czasem tych, e, tych scenariuszów będzie, te scenariusze po prostu będą dochodziły nowe, także, także bardzo ciekawe. My nie będziemy sobie tutaj raczej pogrywać, rzucimy sobie na nie okiem, natomiast zacznijmy sobie od końca. Odnaleźć miłość po rozstaniu. Jeśli tutaj sobie klikamy, mamy opis, mamy wymagania, możliwe wyniki, czyli rozstanie boli, zwłaszcza jeśli ze sobą mieszkacie. Czy da się jeszcze naprawić ten związek, a może czas znaleźć nową, drugą połówkę? No i tutaj jest tak, że właśnie tych zakończeń jest wiele, my na to decydujemy, także tutaj słuchajcie, nie ma jakby takiego jednakowego zakończenia, czy w ogóle poprowadzenia tej rozgrywki. Mamy wymagania i możliwe wyniki. I z tego co widzę, możemy sobie, spowoduje to stworzenie nowej rodziny w istniejącym zapisie. Aha, czyli trzeba stworzyć nową rodzinę do zapisu, który, na którym będziemy chcieli grać, ale my sobie zaczniemy nowy zapis. No i jakby zobaczymy w ogóle, o co w tym chodzi, bo ja jeszcze tego nie widziałem i tutaj, tak jak widzę, mamy wymagania dwóch młodych, dorosłych lub starszych. Zrobimy sobie losowo, tak poglądowo, tylko żeby zobaczyć, o co, e, o co w tym chodzi. Ja już jestem w grze, spełniłem wszystkie wymagania z e, trybu tworzenia Sima i tak jak widzę, tutaj pojawia się taki panel, e, który jakby pokazuje nam nasze zadania, których powinniśmy się trzymać. Nie mamy jakiegoś czasu e, konkretnego, więc to też jest całkiem fajne. No i mamy tutaj na przykład, że Sim jest pokrewną duszą kogoś, z kim się rozstał. Simowie są najlepszymi przyjaciółmi po rozstaniu i tak dalej, i tak dalej. Z tego co widzę, też zawsze można anulować ten scenariusz, także nie musimy się tego trzymać. I dostałem także informację o, o właśnie lekcjach, że rozpo-, rozpoczynamy scenariusz i możemy sobie coś o tym poczytać, tylko gdzie to jest? No właśnie tutaj. Tutaj mamy cały scenariusz, także jeśli ktoś by nie do końca wiedział, e, jak z tym pogrywać, mamy, słuchajcie, e, mamy tutaj napisane i z tego co widzę, e, dostajemy jakieś nagrody, scenariusze można ukończyć na wiele sposobów, tak jak mówiłem. E, będziemy dostawali punkty, punkty, te punkty życiowe, które potem tam możemy sobie wykorzystać e, na jakieś nagrody. Mój sim, tak jak widzicie, ma też nastrójnik smutek po zerwaniu, to normalnie czegoś takiego nie ma. A ona widzę, że jest szczęśliwa. Znowu jest singlem, aha, bo ma taką cechę, jaką ma. Nie wiem, czy normalnie oni powinni być, e, być w takim stanie. Widzę, że tutaj, kurczę, no ciężko. Ciężko mają tą relację tutaj ustaloną. Były okropne niedopasowanie, czyli ogólnie jest tragedia i trzeba to jakoś odpracować. Oni się cały czas kłócą, w ogóle jakieś losowe imiona. No i tutaj naszym zadaniem jest po prostu odbudować to wszystko, tak? Jakoś w ogóle, no milion pewnie jest tutaj pomysłów i rzeczy do roboty. Natomiast z tego powodu, że ja też nie mam modów, nie będę się jakoś w to bardzo zagłębiać. Zawsze można zrobić, zrobić oddzielny film na przegląd takich tutaj scenariuszy. Natomiast mamy pogląd. Mamy podgląd właśnie, jak to wygląda. Zobaczymy sobie jeszcze ten drugi. Zarabianie pieniędzy, motyw fortuna. E, krok pierwszy, przeprowadź się w nowe miejsce i zacznij od pustego konta w banku. Aha, czyli to jest coś takiego jakby fajne, czyli nie mamy kompletnie nic i musimy się, musimy zbudować majątek na, na niczym, tak jakby. To jest fajne, to już bardzo dawno temu, e, że tak powiem, Osoby grające w The Sims coś takiego wymyśliły, a teraz dostajemy scenariusz. No dobra, to zaczniemy sobie na istniejącym zapisie i tutaj tak naprawdę z tego co widzę nie mamy e, żadnych wymagań, więc możemy sobie stworzyć losowego gościa o losowych tutaj, nie wiem, motywach, rzeczach, cechach i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy na miejscu i tak jak widzicie, gra automatycznie zabrała nam wszystkie pieniądze, więc mimo tego, że jestem na pustej działce, powinien mieć milion kasy, nie mam jej. No i mamy jakby tylko jeden ogólny, jedno ogólne zadanie, posiadać milion simoleonów. Słuchajcie, to jest moim zdaniem bardzo trudne, chyba że wpiszemy sobie kody. No właśnie, to zaraz to zobaczymy. I z czymś takim musimy po prostu żyć, więc podejrzewam, że trzeba po prostu się utrzymywać z tych wszystkich e, skałek i w ogóle, żeby cokolwiek zacząć. Ale co się stanie, jak ja sobie wpiszę kody? O, osiągnięcie zdobyte, pączek róży i zdobyliśmy scenariusz ukończony. No dobra, to chociaż to sobie zobaczyliśmy. Udało ci się skończyć scenariusz i dostajemy coś takiego. Czas gry trzydzieści jeden minut. A kiedy ja tyle grałem? E, posiadaj milion simoleonów, mamy wszystko i w ogóle, okej. I mam informację, że udało nam się ukończyć. Wszyscy simowie otrzymają punkty satysfakcji, które można wydawać w sklepie. I co? I dostaliśmy po prostu na zakończenie pięć tysięcy punktów satysfakcji. No to trochę mało, bym powiedział. No ale dobra, tak to wygląda. To jest jedna z tych większych nowości. Czekamy na jakieś też inne scenariusze, bo wydaje się to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Naprawdę chciałbym być waszym rzetelnym źródłem do zdobywania informacji na temat The Sims, ale analizuję teraz to okno i nie wiem, czy po prostu jestem taki tępy. No może by tak być, bo jak dubluję to okno, to nie pojawia ono mi się tutaj, bo widzę, że ono jest z debuga i zastanawiam się, czemu ono jest w debugu. Czyli żeby je normalnie zdobyć, trzeba wpisać kod. Natomiast ja je sobie pobrałem z galerii. Yy, tutaj macie autora, jakby ktoś chciał. No ale zastanawiam się dalej, czy to jest na pewno to okno. Yy, bo ja po prostu już tego nie kojarzę, już tego nie pamiętam. Czy to jest to okno, o które chodziło, że to było, a tego nam nie dano, a dostaliśmy to? Słuchajcie, może tak być, no czyli teoretycznie pojawiło się okno. Ale jeśli wprowadzam was w błąd, to wybaczcie, natomiast wspominam o tym, że no jest chyba to okno, co? I w tym momencie jesteśmy już w przeglądarce, w opisie zmian. Aktualizacja drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj mamy właśnie opisane wszystkie informacje, natomiast ja bym chciał się zatrzymać, tak, tutaj mamy scenariusze, ale mamy też te ekspresowe dostawy. No i tak wedle tych moich e, zastanowień, bo ja sobie to sam analizuję i sam sobie próbuję to wytłumaczyć, o co do końca chodzi z tą ekspresową dostawą. Ja przynajmniej zrozumiałem, że ekspresowa dostawa ma służyć za coś takiego jak taki szybki fix, czyli dodanie czegoś bez konieczności wprowadzania aktualizacji. Czyli tutaj jest napisane, że ekspresowa dostawa może być elementem trybu tworzenia sima czy budowania, czyli coś pojawia się bez aktualizowania w grze, czy też do rozgrywki, albo jakieś właśnie malutkie poprawki, czyli coś, co nas mega denerwuje, coś, co okropnego się stało. Bardzo często jest tak, że niestety musimy czekać na jakąś aktualizację, bo ona musi być zatwierdzona przez Sony albo Microsoft, jeśli chodzi o konsole, dlatego, czy też pakiety, dlatego one gdzieś tam pojawiają się z opóźnieniem. Stąd teraz istnieje taka rzecz jak ekspresowa dostawa. Przynajmniej ja to tak rozumiem, jest to darmowe, czyli tak jakby aktualizacja, ale bez aktualizowania. Także ja to tak, słuchajcie, zaczaiłem. Z tego co widzę, też zostały zmienione rośliny, przez to, że chyba wychodzi ten pakiet związany z roślinami, ta cała kolekcja. Zmieniły się ceny roślin, poparte jakby ich rzadkością występowania i została zmieniona nazwa w tekście dotyczącym zysku środowiskowego, straty środowiskowej przy elementach trybu budowania. No nie do końca to rozumiem, no ale pozostańmy przy tym, jak jest. Naprawiono błędy, mamy opis gry podstawowej, e, dzień w spa i industrialny loft. I to jest, moi drodzy, wszystko, co zostało zmienione. Także jeśli ktoś jest ciekawy, to w opisie jest jakby link do tego artykułu, można go sobie poczytać, zobaczyć, czy może jakiś błąd, czy funkcja się pojawiła, o której nie wspomniałem, zapomniałem, albo mm, która was jakoś bardziej zainteresowała. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się kolejnym razem w kolejnych filmach. Cześć!